Kiedy będziecie w Paryżu i odwiedzicie już Louvre, Wersal, wieżę Eiffla, Łuk Triumfalny i inne zabytki warte obejrzenia, nie zapomnijcie też wstąpić na cmentarz Père Lachaise, gdzie jest grób Chopina, Fryderyka Chopina. Właśnie tutaj jestem przy tym grobie i myślę, że warto w tej bieganinie od jednego zabytku do drugiego przyjść tutaj i na chwilę zadumy sobie pozwolić w tym rozbieganym świecie. Więc zapraszam Was do obejrzenia, do przyjścia pod grób Fryderyka Chopina na cmentarzu Père Lachaise.